Emanuel Minos był norweskim teologiem, ewangelistą, a także jasnowidzem, który twierdził, że kilka razy w swoim życiu otrzymał naprawdę poruszające wizje dotyczące świata przyszłości. Mężczyzna nie jest jednak najbardziej znany ze swoich zdolności profetycznych, ale przepowiedni, które spisał słuchając pewnej dziewięćdziesięcioletniej chrześcijanki, która zgłosiła się do niego o pomoc w zrozumieniu swojego strasznego daru. Początkowo jednak Emanuel uważał, że wizje kobiety nie mają zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością i przez trzydzieści lat trzymał je spisane z dala od świata. Z czasem jednak zauważył, że wszystkie zaczynają się niebezpiecznie spełniać. Wieszczka otrzymała wizję opisujące świat, w którym przyjdzie lub przyszło nam żyć, na dosłownie chwilę przed ponownym przyjściem Jezusa Chrystusa. Świat pełny zła, nienawiści i biedy, a wszystko to ma rozpocząć się zupełnie niewinnie w czasach, gdy mieszkańcy Ziemi będą wydawać się niezwykle pokojowo nastawieni do innych i w przypływie miłości pozbędą się wszelkich środków do ochrony, tym samym stając się zupełnie bezbronnymi istotami. To właśnie wtedy spadnie na nas początek końca, którego nikt by się nie spodziewał, zwłaszcza od tak niewinnych i niepozornych ludów, których pochodzenie nie zostało ujawnione. Czasy te będą jednak nietrudne wyłącznie przez sprawy konfliktów, ale przede wszystkim przez zło, które będzie czaić się w sercach ludzi. Aktualnie żyjący człowiek nastawiony zostanie wyłącznie na konsumpcjonizm, nabranie, niedawanie, niszczenie, nietworzenie. W ludziach powstanie natomiast przeświadczenie, że im więcej kościołów czy świątyń stworzą, tym dadzą światu większą ilość miłości i wiary. Niestety wszystko będzie zupełnie inne, bo w tych pięknych złotych budowlach nie będzie człowieka, który niósłby chęć oddawać swe życie Bogu i pomagać bliźnim. Życie rodzinne i wszelkie więzi również będą wyglądać wręcz niepokojąco, bowiem zniknie całkowicie wstyd, który kiedyś ludzie odczuwali przez zdrady małżeńskie, rozstawanie się z kimś bardzo szybko. Znakiem końca ma być fakt, że ludzie będą adoptować potomków i bez problemu zaraz będą ich umieszczać w placówkach z powrotem. Również znakiem końca będzie fakt, że rozróżnienie mężczyzn od kobiet będzie wręcz niemożliwe. Będą liczyli się wyłącznie puści ludzie, wypowiadający się w telewizji na tematy, o których nie mają zielonego pojęcia i oczywiście sceny przedstawiające stosunki, które mają prawo dziać się jedynie w małżeństwach, podczas gdy ludzie nie będą umieli myśleć o niczym innym niż o miłości fizycznej. Ostatecznym gwoździem do końca stanie się napływ ludzi z biednych krajów, którzy masowo będą przybywać do Europy i będą przyjmowani z dobrocią i miłością przez dużą część świata. Jednak pojedyncze państwa się temu przeciwstawią. Czyżby ta wizja dotyczyła Polski? Przepowiednia ujawnia też, że świat ulegnie wyniszczeniu na taką skalę, że nie będzie można spokojnie napić się wody, bo będzie ona źle na nas wpływać, a nawet nie będzie można oddychać, gdyż powietrze nas całkowicie wyniszczy, bo pojawi się w nim coś mroźnego.
I to właśnie wtedy nastąpi apokalipsa, a na tle nieba ukaże się sam Chrystus, choć nie będzie sam, bo przy nim będą też inne niezwykłe stworzenia spoza naszego świata. Przyjdzie jako istota otoczona światłem i ciepłem. Każdy na ziemi poczuje, że nadeszło ostateczne dobro i miłość. Miłość Boga narodzi się w każdym z nas i każdy z nas będzie marzył, by być jak najbliżej Jezusa, ale nie każdy będzie mógł tak zrobić, bowiem Jezus przyjdzie jako Pan miłości, ale i wojownik dzierżący miecz. Ci, którzy nie zasłużyli, stracą miłość Boga z serc, a wtedy ich ciała i dusze wypełni ciemność. To będzie pocałunek Antychrysta i ostateczny koniec dla tych ludzi. Nie będzie już dla nich ani Bożej miłości, ani nadziei. Niektórzy będą prosić Boga o drugą szansę, o czas, by mogli jeszcze spróbować się zmienić, ale tego czasu już nie będzie. Gdy ujrzymy Jezusa na niebie, to znak, że nasz czas się skończył. Jeśli nie przyjąłeś Boga dotąd do serca, to twój koniec już nadszedł. Baba Wanga to z pewnością jedna z najbardziej tajemniczych wizjonerek świata. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku kobieta na skutek potężnej wichury uległa wypadkowi i niestety straciła wzrok. Jak twierdziła potem, gdy wiatr ją atakował, ona czuła dotyk na swojej głowie, jakby ktoś ją trzymał. Wanga przechodziła wiele operacji. Niestety ostatecznie całkowicie straciła zdolność widzenia. Wtedy właśnie skierowano ją do ośrodka dla niewidomych, gdzie zaczęło dziać się z nią coś niezwykłego. Kobieta coraz częściej napotykała ludzi, których nikt nie widział poza nią. Pod koniec lat trzydziestych Wanga zapadła na zapalenie opłucnej, na skutek zimna, jakiego doznała stojąc po zasiłek. Wtedy właśnie prawie straciła życie, jednak ostatecznie wszystko skończyło się dobrze. Od mniej więcej tego czasu jej życie zmieniło się w jeszcze bardziej niezwykłe i tajemnicze. Pewnego dnia kobieta zaczęła mówić do innych niskim głosem mężczyzny i wyznała, kto zginie na wojnie, co kogo czeka i jaki będzie efekt wojny. Podała nawet datę wybuchu wojny, wyznaczając ją na szóstego kwietnia, jednak zupełnie nikt jej nie wierzył. Dopiero gdy nadszedł szóstego kwietnia i jej słowa się spełniły, ludzie przestali wątpić w jej moc. Od tego czasu Wanga zaczęła być traktowana z szacunkiem i nawet wykształceni ludzie na wysokich stanowiskach zaczęli bywać u niej z prośbą o przepowiednie. A co według Baby Wangi czeka Polskę i świat w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Często, gdy słyszymy o przepowiedniach, najczęściej myślimy o czymś złym lub mrocznym, ale nie w tym przypadku. Wszystko dlatego, że Wanga na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zapowiedziała liczne zmiany i niezwykłe przełomy, jeśli chodzi o świat medycyny i nauki. Wanga ujawniła, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok ma być początkiem, by całkowicie wyeliminować nowotwór, ale i Alzheimer.
Wanga wyznała, że powstaną zupełnie nowe formy leczenia tych medycznych i mrocznych zaburzeń, ale jakie one będą, tego nie wiadomo. Co więcej, zdaniem Wangi rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie też początkiem, by uzyskać też cząstkę Boga, co zdaniem wielu osób jest oczywistym odniesieniem do sztucznej inteligencji, która ma zostać ulepszona w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Obliczenia kwantowe mają pójść dalej do przodu, co pozwoli nie tylko na niesamowite odkrycia z zakresu medycyny, ale też odkrywanie tajemnic różnych państw i organizacji. Wanga na mniej więcej ten czas miała zapowiedzieć zmiany w orbicie Ziemi. Na początku będą to jednak niewielkie zmiany, ale z czasem może się to zmienić, a zmiany orbity mogą przynieść mroczne skutki, jak trzęsienia ziemi, aktywność wulkanów czy tsunami. Być może w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie tego więcej. Jeśli jednak orbita zmieni się zbyt nagle i mocno, skutki mogą nawet doprowadzić do epoki lodowcowej. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to czas ważnych wyborów w U S A. Według Baby Wangi wyniki tych wyborów będą bardzo istotne dla całego świata. Wanga ujawniła, że te wybory przywrócą osobę, która chciała odzyskać władzę, co może sugerować, że to Donald Trump zostanie kolejnym prezydentem U S A. Niestety jednocześnie wizjonerka zapowiedziała też, że nowy przywódca U S A będzie miał poważne problemy zdrowotne, co znacząco osłabi Amerykę. Niestety może to być wstęp do licznych ataków, o których mówiła Wanga. Wanga mówiła, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to czas, gdy ataki różnych organizacji będą częste, ale nie będą tylko atakować metodami tradycyjnymi. Wanga twierdziła, że buntownicy będą włamywać się metodami mniej popularnymi, by poznać największe sekrety U S A.
Jasnowidz miał wizję, co stanie się w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Link do filmiku na ten temat w opisie.